Księro, chodzi noc truchleje, a niebiosów obnażony. większe pnie blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Skardzony, okrytych chwałą, śmiertelny król nad wiekami a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okrytych chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemią, Bóg porzucił szczęście swoje. Przed między ludu kochamy, dzieląc nim trudy i znoje. Nie mało cierpiał, nie mało, żeśmy byli winni sami. A słowo ciałem się stało I mieszkało między nami Nie mało cierpiał, nie mało Żeśmy byli winni sami A słowo ciałem się stało I mieszkało między Kiedy chłopasteż mi się, Was to spotkało, Witać go przed bogaczami, A słowo ciałem się stało, I mieszkało między na mi, Was to spotkało. Witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę Bożem dzięćie, błogosław ojczyzny mi gra jej siłę spom siłą. Dom nasz i majątność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majątność całą i wszystkie wioski z miastami osmuciąłem się z i mieszkało Niemcy nami.